Teraz przypinamy ściągacz na szwach. Prawa do prawej.
Czy na szwach bocznych, tak? Szew boczny.
Tak, szwy boczne nakładamy na siebie i możemy w tej chwili wpiąć sobie w ten sposób szpilki, ponieważ prawdopodobnie będziemy musiały po nich szyć. Teraz przydałby nam się ktoś do pomocy, bo musimy mniej więcej, a właściwie nawet nie mniej więcej, ale na pewno podzielić te części na pół, naciąć. Można było to w sumie szybciej przygotować. To jest przód i tył. I tak samo możemy postąpić ze ściągaczem. I naciąć go jeszcze tu dla ułatwienia to jest. Wtedy będziemy musiały naciągnąć mniejsze powierzchnie. Zaraz to pokażę. Teraz komin upięliśmy w 4 miejscach.
Teraz te odcinki, ponieważ jak widać jest tego, musimy naciągnąć. Możemy to zrobić przy szyciu, ale równie dobrze, na przykład jeżeli ktoś może mieć z tym problem, można jeszcze ponaciągać i upiąć to w kilku miejscach. Możemy tak zrobić z każdym tym odcinkiem. Można też to na przykład przymarszczyć i wszyć, ale wtedy ten ściągacz będzie po prostu bardziej taki, tak wyhamowywał to wszystko. Teraz ten ściągacz daje nam luz. Jest bardzo elastyczny, a w momencie, gdy tą część przymarszczymy nitką i zrobimy to już tak jak gdyby na stałe, to nie będziemy miały możliwości naciągania tego, bo ta nitka by w jakiś sposób nas ograniczała. To samo robimy z mankiecikami. Tu też na pewno wystąpi ten sam problem i podejrzewam, że nawet bardziej niż tam. Więc możemy to upiąć od razu, ale równie dobrze możemy to przymarszczyć. Ja może pokażę na mankietach, jak to zrobić, o co chodzi, bo w mankietach to większego znaczenia nie ma. Można to przymarszczyć nitką prostą i wtedy wszyć. Będzie to na pewno też dla Was jakieś ułatwienie. To zmarszczymy i wtedy dopnę mankiet, ale najpierw przyszyję ten ściągacz. Naciągamy tu.
I materiał zmarszczył się ładnie. Pokażę, jak to wygląda na prawej stronie. Teraz zmniejszamy naprężenie nitki w maszynie. Przywamy obydwie końcówki rękawa.
Też na stopkę?
Niekoniecznie, raczej bym radziła na centymetr. Lepiej będzie się przyszywało później ten mankiecik.
I z kolei przymarszczamy to nitką od dołu, ponieważ ona jest teraz luźniejsza. Przymarszczamy mniej więcej do obwodu mankietu. Można też sprawdzić, żeby nie przymarszczyć tego zbyt mocno, sprawdzić, czy to nie będzie zanadto nas obciskało. Myślę, że jest dobrze.
Czy tu też musimy pilnować, żeby się nie zrobiły zakładki, czy tutaj raczej one się już na pewno zrobią?
Raczej się zrobią. To już jest taki stosunek 1 do 2, prawie było tutaj 2 razy tyle materiału, ile obwód mankieta, więc tutaj raczej się nie uda nam uniknąć tych zakładek. Ale to nie wygląda ani źle, ani... One są tak malutkie, że zawiązujemy tą nitkę, którą przymarszczałyśmy, żeby nam nie uciekła. Możemy ładnie to marszczenie rozłożyć. Wywracamy tą częścią naciętą do góry, gdzie mamy te pęknięcia. Prawa do prawej. Wracamy ten mankiecik do środka. Możemy przyszyć.
Co lubię mieć na dole, a u góry? U góry rękaw, a na dole mankiet, czy?
Tak, żeby pilnować tutaj tego, żeby na przykład transporter z dołu na przykład nie usunął nam tych zakładek w jedno miejsce, na przykład nie będzie mógł ruszyć czy coś, może te zakładki nam ponaganiać, bo one cały czas są, no jest możliwość ich regulowania.
A teraz szyjesz po szwie, czy przed, czy po?
Szyję, można powiedzieć, milimetr za szwem. Wtedy mam pewność, że i tej nitki nie będzie widać na prawej stronie, a zarazem im bliżej szwa, tym to marszczenie wyjdzie mi ładniejsze, bo tu widać, że ono jest takie równomierne. Jakbym leciała tu, w tym miejscu, to już będę musiała sobie pomagać i to układać bardzo. To samo byłoby tu. A dzięki temu, że lecę po tej nitce, to ta nitka jak gdyby pomaga się temu wszystkiemu ułożyć. Też możecie na przykład sobie wrzucić więcej tych szpilek, upiąć gęściej, pomóc sobie w ten sposób, żeby nie musieć później tego regulować, bo ja to cały czas tutaj jeszcze kontroluję, ale jeżeli sobie upniecie, to nie ma wtedy takiej potrzeby. O, tak to wygląda.